Siemano wszystkim, z tej strony iAoo, to znaczy się Dawid i witam was, witam was w pierwszym odcinku z Assassin's Creed. Nie wiem, czy to będzie pierwszy i ostatni, czy to będzie yy, pierwszy z, nie wiem, z serii jakiejś, ale w każdym razie przejdźmy sobie się pobawmy, pochodźmy, pozwiedzajmy ten świat, bo na razie jesteśmy mm, w lesie. Ale dobra, pójdziemy sobie do miasta. Bo tu jest zmuła. Nie ma z kim się pobić nawet. A zwierzaków nie chce mi się... Bo na przykład taki o, sobie jest jakiś zwierzak. No i co? co? Zamiast spierdzielać, to one podbiegają do mnie. I w ogóle patrzcie, jakie fajnie go zabiję teraz. Podchodzę, ciach, nie ma. Ten sobie biega, się ma. Ciach, nie ma. Taka to jest <laughs> właśnie gra. W rzeczywistości to by było inaczej. No ale... To beka jest po prostu, beka z tych zwierzaków.
Jama.
Są gry poboczne takie jak Warcaby na przykład. Można sobie grać, ale ja nie, nie chcę. Eee, można sobie rozmawiać z jakimś gościem. Fajną czapkę ma ten koleś. Taką żulowską. Ziomek spod pachy ci śmierdzi. Chowaj te pachy. Teraz mam założony kaptur i wygląda fajniej. No i w końcu jestem w mieście. Tu można, tu się zacznie zabawa. A między innymi taka, że możemy kogoś z bara brać. Siema, nara ci. W ogóle możemy tak robić sobie. Wejść sobie na, na co chcemy. I jest fajnie, nie? E, puść się. Szkoda, szkoda. Za to mogę chyba świnkę pogłaskać. A nie, mogę ją nakarmić. Tak, i wie, jesteś piękna, tak. Jesteś piękna. O, gdzie mi patrzysz pod sukienkę, co? Świnko. Lubisz takie rzeczy. Co tu masz do sprzedaży? Hmm, worki, chleb. Jak będę głodny, to przyjdę. I dzieci nawet chodzą. Na przykład jakiś koleś sobie siedzi i się gapi, jak, jakby nie wiem, jak chciał mi najebać zaraz. No co się lampisz ty? No, pytam się. Co się tak patrzysz? No, ja myślę. Mogę sobie przejść przez ten płot. Między innymi tak właśnie. No. <laughs> I wiele innych. A to co za grom? Wow, to jest fajne. Hmm. No idziemy sobie bawić się. Taki jesteś cwaniak, to patrz na to. No, no czemu go nie zabiłem? A co on im zrobił teraz? E. Kolesie! To jest nie fair. Zaraz się skończy dla was.
What the fuck? To było dziwne, to było dziwne bardzo. E! Ty się chcesz klepać ze mną, tak? Ty też chcesz się ze mną klepać. I ty chcesz się ze mną klepać. I ty. Ale ciebie najbardziej załatwię, koleś. O tak o właśnie. Pa! I leżysz. Mogę sobie usiąść na ławce. W taki oto sposób. Miecz mi wypadł. What the fuck, mam całą mordę we krwi. Sorry, sorry. Sorry. Biegniemy sobie slalomem, slalomem, slalomem. Biegniemy sobie slalomem, slalomem, slalomem. Biegniemy sobie slalomem, sla... Siema, o, przepraszam, stary. O, świneczka. A tam piesio jest, już świnie głaskałem, teraz psa. No co się śmiejecie, że co, że psa głaszczę? Dzieciaki. Wynocha mi stąd bachory jedne. Mm. Nie dojebanie coś?
Ja, das ist meine Karte.
Mm. A ty co?
Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move.
O, z bara cię wziął ten dzieciak. Zrób im karę jakąś, jak jesteś ich matką. Bo ja bym ich pobił, jakby się dało, z przyjemnością. Teraz ten toporek w łeb ci wbije, dzieciaku. Idę ja stąd. A ty co robisz? Hmm, myślisz, hmm, co to za worek? Hmm, szczur. Mogę coś z szczurem zrobić? Czy ja go rozdeptałem? Czy ja go właśnie rozdeptałem? What the fuck? Hmm, tam ci chcą się pruć chyba do mnie. No, co chcesz? Chcesz się bić ze mną? Dobra, to dawaj. To dawaj, klep się ze mną, dzieciaku. Pa, jakie kombosy wyszły teraz. Ciach. I ciach. Ktoś jeszcze? A ty chcesz się strzelać, tak? Ja ci dam. Za karę zginiecie wszyscy. A masz. A masz. No, tak kończą ci, co się zaczepiają niewinnych ludzi. W sumie asasyn nie jest niewinny, bo on zabił od groma ludzi, ale zabił złych ludzi, żeby ratować dobrych ludzi. Jest po prostu takim dobrym człowiekiem, co? Oh yeah, jestem taki niegrzeczny z tym toporkiem. Zaraz go zabiję, oh yeah. Zaraz go zabiję, oh yeah. Kogo mam zabić? Kogo mam tu zabić? Tego grubasa? Nara ci, grubasie. O nie, drugi idzie. To dawaj. Dawaj, kolego, klepiemy się.
Nice. Dzięki, że zabiliście mi grubasa, pomogliście. Za to ja wam pomogę wam zginąć, uja. Ktoś mi pomaga. Zostawcie tego kolesia, on jest po mojej stronie. Chcę waszego dobra. Idźcie stąd. Chcę waszego dobra. Odejdźcie. Zostaw mojego kolesia. Buraku. No, właśnie tak. Właśnie tak, dokładnie. No nie. Ej, to już przestaje być śmieszne i fajne i zabawne i w ogóle, nie? Tam się ciągle do mnie strzelają i, i mnie nie chcą tutaj. A ja, a ja nikomu źle nie chcę. Czemu tak jest? O, owieczki, elo. O, owieczki, elo, elo, elo. Kocham ciebie. O, jaka miłość. Ja lubię owieczki. One wyznają mi miłość też. O, kuski. Jakie fajne. Tak. Kuzeczki, po kolei, wszystkie po kolei, chodźcie. Oh yeah. O, nie tak od razu, kusko. Nie tak od razu. Już przychodzi do pewnych czynów takich plus osiemnaście, patrzę. Krówko, co tam, piękna. Mm, lubisz to, krówko, ja wiem. Ty też tego chcesz, co? O tak. O tak. O tak. O tak. <laughs> Lubię te krówki. Mm, krówki. Jestem taki biały. Oh yeah. Biały, święty. O tak, Connor wyprostował klatę, bo jest w swoim żywiole teraz, w lesie. Może latać jak małpa i skakać po drzewach i, i robić wszystko, co mu się podoba. Napić się chcesz? Może, koniu. Możesz się napić w ogóle? Pij, śmiało. Nie żałuj sobie. A mówisz, że nie chcesz. Nie, to nie. Nic na siłę. Uuu, jaki piękny widok, widzicie to? To jest piękny widok w Assassinie. A tam gdzieś ludzie są? Idę się z nimi przywitać. Czy oni są mili? Czy oni są źle dla kogoś?
Name is going on around here? Time to gut you!
Aha, ja muszę uratować go. Holy fuck, po mnie już. I on jeszcze przeżył, patrzcie, ten assassin. On to przeżył. Jak to jest niemożliwe, żeby z takiej wysokości spaść plecami na kamień i jeszcze przeżyć to. To jest niemożliwe. Dobra, nara wam, nie chcę mi się z wami bawić. Tamten pewnie też przeżył, co go rzucili. <laughs> I spierdolił sobie. To są debile. No i jesteśmy! W końcu misja z dziadkiem. Co to było? Bardzo mnie ciekawi. Gdzie? Chyba gdzieś tu.
Bloody hell! Can you help me?
Co się stało? Co się stało?
Are you all right?
What do you think? Oh, poachers in the woods.
How did this happen?
I asked them to leave. This was their answer.
Come on, we need to get that armor back.
What the men who did this?
They can wait. Your wound cannot.
I to będę musiał gdzieś gdzieś?
You'll be able to make it to the house.
Aha, dobra.
Yes, I think the ball took only flesh.
And what is your name?
Miriam.
Do you live nearby?
Uh, I don't have a home per se. I took to the frontier when I was a young girl. Made my life out here ever since. I'm living where the land makes it easiest.
Not a common choice for a woman of the colony.
No, it was not. But truth be told, it was this.
Connor, what are you doing? Those poachers need to be stopped.
I saw the scabs from my hunting blind. Get to that and you shouldn't have any trouble finding them.
Use the rope dart if you can. Get familiar with it.
Okej. Patrzę, mam jakąś misję, muszę kogoś zemścić się za to, że coś zrobili dla tej laski. Chyba. Muszę kogoś zabić, patrzę. Przytrzymaj Q, a- gdy jesteś nad celem, aby go zabić. O, dobra. A, czyli muszę tą linką zabić, rozumiem. Hmm, teraz jeszcze jeden. Znaczy trzech muszę zabić ogólnie. Okej. Jeszcze muszę jednego zabić. Zabij kłusowników. Dobra. No i koniec misji. Byłaby naprawdę łatwa i przyjemna. I w ogóle. I wszystko było pięknie. Connor po prostu jest mistrzem.
Hey! Where are you, fellas?
O, jeszcze jeden, patrzę, się znalazł.
Shooting strangers in the forest, is that common hunting practice where you come from? No. I... Spare me! Go! Tell the friends you have left what happened here.
No. I Connor jest koksem teraz. Nic mu, nikt mu nie poskoczy, bo inaczej wpierdol, no. I się skończy dla nich. Topora w, w łeb się wbije i tyle. Będzie ktoś skakał.
Thank you, Achilles.
You are most welcome. Why did those men attack you?
It's no secret this land is full with game. I spotted the trespassers en route to request permission to hunt here myself, and suggested they do the same.
The bounty of the forest is not mine to give. It is your right to hunt on this land, but I would appreciate you trading your surplus with the others.
Very well. I accept.
Cichy łowca. Misja wykonana przez Connora. I słuchajcie, tutaj zakończymy tą część Assassina, więc trzymajcie się i do zobaczenia w następnej, o ile będzie, o ile nie, to będzie inna i, no i na razie, no i siema, trzymajcie się, elo.